Witajcie na moim kanale. Dzisiaj omówimy sobie zakładkę Zaawansowane e-mail. W tej zakładce od góry widzimy blok, w którym są e-maile wysłane do naszych klientów. Jest to swego rodzaju changelog, w którym zapisują się wszystkie e-maile, które wychodzą do klientów. Widzimy tutaj I D wiadomości, adres e-mail odbiorcy wiadomości, jaki szablon został wysłany, w jakim języku, jaki był temat tej wiadomości oraz datę i godzinę. Mamy również możliwość usunięcia takiej wiadomości. Poniżej pod tym blokiem mamy kolejny blok e-mail. W tym bloku możemy zdefiniować, do kogo mają być wysyłane e-maile z strony kontaktowej. Możemy tutaj wybrać te opcje, które już mamy zdefiniowane w sklepie. Poniżej mamy opcję, w jaki sposób wiadomości e-mail mają być wysyłane z naszego sklepu. Domyślnie mamy zaznaczoną opcję wykorzystania funkcji mail P H P, natomiast od wersji jeden siedem siedem nie zaleca się stosowania tej opcji. Zaleca się natomiast używanie własnych ustawień S M T P. Mamy jeszcze opcję nigdy nie wysyłaj e-mail, może być pomocne podczas testów. Również ta opcja będzie pomocna dla nas, jeśli na przykład używamy dodatkowego programu, który wysyła e-maile do naszych klientów. Taki program na przykład jak BaseLinker. Poniżej mamy, w jakim formacie mają być wysyłane e-maile. Możemy tutaj wybrać format H T M L, format tekstowy lub obydwa. I na dole mamy przycisk zapisuj logi z e-maili. Jeśli zaznaczymy na nie, to w tym miejscu tutaj u góry te logi się nie będą pojawiać. Przełączmy się na użyj własnych ustawień S M T P i poniżej pojawił nam się blok e-mail. W tym miejscu możemy zdefiniować nazwę domeny, jaka ma być wykorzystywana przez nasz e-mail, serwer S M T P, nazwa użytkownika S M T P oraz hasło S M T P. Możemy tutaj zdefiniować szyfrowanie oraz port. W moim przypadku w nazwie domeny mailowej mogłoby tu być na przykład web forever, serwer S M T P mógłby być S M T P kropka web forever kropka p l, nazwa użytkownika S M T P to byłby kontakt małpa web forever kropka p l, hasło byłoby aktualnym hasłem do poczty, szyfrowanie mógłbym skorzystać z T L S lub S S L, wtedy należałoby ustawić odpowiedni port. Ostatnim blokiem jest test konfiguracji e-maila. Jeśli poprawnie skonfigurowaliśmy nasz S M T P lub jeśli użytkujemy standardową funkcję mail w P H P, w tym miejscu podając adres e-mail, klikając wyślij wiadomość, powinniśmy otrzymać wiadomość e-mail o treści mówiącej, że poczta jest poprawnie skonfigurowana. W innym przypadku pojawi nam się tutaj kod błędu, który będzie mówił o tym, że poczta jest niepoprawnie skonfigurowana i co musimy poprawić.
To wszystko ode mnie w tym poradniku. W następnym omówimy sobie zakładkę Konfiguruj import. Subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia.